Panie rektorze, panie dziekanie, Wysoka Rado, drodzy rodzice, koleżanki, koledzy. Na początku chciałbym was wszystkich tutaj zebranych przeprosić, że nie mogę być z wami tu i teraz, że nie będę z wami na ostatniej studenckiej imprezie. Mówi się trudno, no ale wynikło to z tego, iż po przejściu kilku etapów zostałem nominowany z kilku tysięcy rodaków do 15 osób, które wezmą udział w programie Zdobywcy i będą rywalizować o wyjazd w Himalaje do Nepalu. Moje poczynania będziecie mogli oglądać jesienią tego roku na programie drugim Telewizji Polskiej. Ale to już przyszłość. Teraźniejszość natomiast to dzień dzisiejszy, który jest szczególnym nie tylko dla nas wchodzących w nowy etap życia, zaczynających pracę zawodową, podejmujących wielką odpowiedzialność, największą chyba wśród wszystkich specjalności zawodowych. Ten dzień jest bardzo ważny także dla naszych rodziców, obserwujących owoc swoich wieloletnich starań i marzeń. Również dla naszych nauczycieli, nie tylko tych akademickich, ale szkół średnich, czy też podstawowych, a także ponadpodstawowych, ponieważ każdy z nich wniósł swój wkład w nasz dzisiejszy sukces. Bo dzisiejszy dzień, dzień absolutorium, dzień ukończenia studiów, bez wątpienia można nazwać największym sukcesem i osiągnięciem naszego dotychczasowego życia. Życia tak naprawdę bez większych trosk i kłopotów. Bo studia to najpiękniejszy etap w życiu wykształconego człowieka. Etap, do którego nierzadko będziecie wracać myślami. Wiadomo, zdarzały się i porażki, zwątpienia, momenty załamań i smutku. Ale dopiero teraz wejdziemy w prawdziwe życie. Życie pełne praw i obowiązków, pełne trudu i odpowiedzialności, ale jednocześnie zawierające w sobie dużo więcej niż dotychczas satysfakcji i radości z osiągniętych zamierzeń i dążeń. Satysfakcji tym większej, im trudniejsze będą stawiane przed nami obowiązki. Weszliśmy do Unii Europejskiej, która otworzyła przed nami zupełnie nowe możliwości, ale postawiła też znacznie większe wymagania, zwłaszcza teraz, w dobie silnie narastającej konkurencji. Mamy i również ja mam nadzieję, że nie pogubimy się w tym współzawodnictwie, nie pozwolimy sobie na patrzenie wyłącznie przez pryzmat korzyści materialnych. Pamiętajcie, że to my mamy służyć ludziom, a nie ludzie nam. Postarajmy się swoim postępowaniem i autorytetem dawać przykład naszym młodszym kolegom i całemu otoczeniu. Jednak nie pozwolimy też na to, aby zawładnął nami tylko świat pracy. W końcu nie samą pracą człowiek żyje. Wypełniając swoje powinności, nie zapomnijmy o rozrywce i zabawie, która towarzyszyła nam szczególnie przez ostatnie 5 lat, które też są niezbędne i bez których można popaść tylko w rutynę i nudę. Zwracam się do moich koleżanek i kolegów, korzystajcie z życia i weźcie z niego tyle, ile tylko zdołacie. I cieszcie się ze wszystkiego, co tylko może dawać odrobinę radości i odprężenia, co pozwoli wam urozmaicić codzienność. I pamiętajcie, damy radę, bo nie damy się skłócić oraz że do odważnych tak naprawdę świat należy.
Szanowni nauczyciele, chcielibyśmy Wam serdecznie podziękować za to, że przez 5 lat przekazywaliście nam swoją wiedzę, za Waszą cierpliwość i poświęcenie. Zdajemy sobie sprawę, że nie zawsze dawaliśmy Wam powody do zadowolenia, ale jednocześnie mamy nadzieję, że nie było aż tak źle. Zawsze będziemy o Was pamiętać, bo to dzięki Wam, drodzy nauczyciele, uzyskaliśmy wiedzę i umiejętności niezbędne do pełnienia zawodu rolnika. Dziękujemy również naszym drogim rodzicom, bo gdyby nie ich codzienne wyrzeczenia i poświęcenie trwające dłużej niż ostatnie 5 lat, prawdopodobnie nie mielibyśmy okazji poznania smutku studenckiego życia. To Wy kształtowaliście nasze spojrzenie na świat. To Wy prowadziliście nas przez życie od najmłodszych lat. To Wy wpajaliście nam podstawowe wartości, bez których nasz dzisiejszy sukces byłby niemożliwy. Dziękujemy Wam, nasi rodzice. Nie sposób wyrazić naszej wdzięczności dla całego personelu Akademii Rolniczej, naszej Akademii Rolniczej w Szczecinie, dla pań z dziekanatu, z biblioteki, z przychodni zdrowia, czy też personelu wszystkich akademików i wszystkich tych, bez których nasze studiowanie byłoby znacznie trudniejsze. Dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie. Na koniec dziękuję jeszcze raz moim koleżankom i kolegom z roku, zwłaszcza starostom grup, za wsparcie i zaangażowanie w przygotowaniu tej uroczystości. Życzę moim koleżankom i kolegom, żeby potrafili cieszyć się sukcesami, wyciągnęli wnioski z porażek, zarówno tych, które były teraz, które są, które będą, gdyż nie myli się tylko ten, kto nic nie robi. Życzę Wam szczęścia, radości i osiągnięcia wszystkich zamierzonych celów. Wierzę, że każdemu z Was się powiedzie i nikt nie pożałuje nigdy obranej drogi w życiu. Życzę Wam po prostu powodzenia. Dziękuję bardzo.
Wokoło, zabrudzi, wyczyści i krzaczek przy drodze, i brat przy maszynie, jak noga w skarpecie, sprzedawca w kantynie, kamyczek na polu i strażnik na straży, lodówka wciąż ziębi, kuchenka wciąż parzy.